Światowy Dzień Dziergania w miejscach publicznych to dzień, który przypada na drugą sobotę czerwca i to dzień każdego rękodzieła. Robisz na drutach, na szydełku, lubisz punch, haft albo jakieś wyszywanki, nie może Ciebie zabraknąć w tym dniu. Na całym świecie organizowane są specjalne wydarzenia, eventy i w Polsce, w praktycznie każdym mieście dzieje się coś specjalnego. We Wrocławiu zapraszam Ciebie do Parku Staromiejskiego. Będzie dużo gier, zabaw, konkursów, dużo śmiechu, dużo rękodzieła. Weź ze sobą swoją robótkę, to co robisz, to co lubisz, przynieś ze sobą, żeby mieć co robić w tym czasie. Weź ze sobą swoich znajomych, rodzinę, przyjaciół, kogo tylko chcesz. Koce, krzesełka, to wszystko jest mile widziane. Kapelusz na głowę, bo będzie piękna pogoda. Krem do opalania, żeby się nie spalić. Coś do picia, przekąski, żeby mieć energię na wszystkie konkursy. Po prostu przyjdź, baw się z nami, zainspiruj się. Widzimy się 14 czerwca w godzinach 11-15 w Parku Staromiejskim we Wrocławiu. Zapraszam.